Siemka, z tej strony Limon pięć K, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. No, on jest bardziej taki spontaniczny i pewnie mam jak najmniej montażu i za to was przepraszam, ale tak naprawdę nagrywam ten film mm, dzień przed zawodami, o, o których pewnie słyszeliście, i chciałem się po prostu z wami podzielić moimi celami i przewidywaniami na nie. Więc zapraszam was do oglądania. Zacznijmy od szybkich konkurencji. No, one są szybkie, no to mogę powiedzieć na pewno. I ja nie lubię uczyć się dużo algorytmów, które są tutaj potrzebne, więc mam nadzieję, że mi pójdzie w miarę dobrze, ale nie mam jakichś wielkich oczekiwań. Fajnie było mieć y, jakieś ułożenie poniżej dziesięciu sekund, najlepiej średnią, ale szczerze to nie wiem, czy, co mógłbym tu w tym przewidzieć, ale mam nadzieję, że ułożę to jak najlepiej. I nie przewiduję, że przejdę do jakiejś drugiej rundy, czyli finału w dwa na dwa. A w Skubie jest tylko jedna runda, więc można powiedzieć, że już się dostałem do finału. No to jedyna konkurencja, w której się dostanę raczej do finału, ale no, dostałem się do finału, układałem w finale. Proste. Przejdźmy teraz do drugiej strony spektrum, czyli kostki, które bardzo mi brakuje, żeby zrobić jakiegoś cut-offa czy coś, mm, więc po prostu celem jest zrobić jakieś dwa ułożenia i to tyle, ponieważ w Megaminxie mi brakuje dwudziestu sekund, żeby zrobić cut-offa w najlepszym ułożeniu, które zrobiłem w domu, więc nie widzę tutaj szans. A tutaj to już dopiero, ponieważ moje najlepsze ułożenie to minuta dwadzieścia pięć sekund, a cut-off to po prostu dwadzieścia pięć sekund, więc tu nie ma żadnej, nie widzę na to żadnej szansy, tylko mam nadzieję, że po prostu mm, jakieś ułożenie zrobię. No i naj-, przechodzimy do najciekawszej rzeczy, jaką jest trójka, no, w której już widzę jakieś szanse. Mam nadzieję, że przejdę do drugiej rundy, to na pewno. Mam nadzieję, że zrobię średnią poniżej dwudziestu sekund i że uda mi się zrobić średnią bez, y, bez dwóch y, ułożeń powyżej dwudziestu sekund. Czy mi się uda? No to zobaczymy. Mam nadzieję, że w drugiej rundzie też ułożę świetnie, no ale do finału już raczej nie wejdę. Więc mm, ogółem jeszcze się uczyłem w tym tygodniu mm, tego ym, algorytmu do O L L-a, ale tutaj się przeciąłem i przez to mm, trochę spowolniłem z nauką i jeszcze zostały mi te przypadki dot case'y, które po prostu te kropki w O L L-u. Podobnie z dwójką jest, nie nauczyłem się Ortegi, a wątpię, że w jeden dzień się nauczę. No, no chyba, że dzisiaj wieczorem się nauczę, ale wątpię, więc nic nie obiecuję.
No ale to byłoby tyle. Wiem, że ten filmik jest trochę chaotyczny, ale chcę go szybko zrobić, y, zrobić mm, i po prostu żebyście wiedzieli, jakie mam oczekiwania i przewidywania na zawody. Chociaż w sumie to bardziej były mm, w sumie cele. No, ale dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć!